Przynajmniej niektóre z wdów wiedziały i nie użyły tego argumentu, on by wywrócił stolik w czasie każdej z rozpraw.
To nie jest miejsce do zwiedzania. Tego się nie robi. Nie zgadzam się na turystyczne nurkowanie na Heweliuszu.
Samopoziomujący się beton sto trzynaście ton. Kiedy statek wpada w ekstremalne warunki, to ten ciężar może się przyczynić do, do przechyłu.
Jutro rano rozpoczną się poszukiwania polskiego płetwonurka, który zaginął we wraku promu Jan Heweliusz na dnie Bałtyku.
Pada liczba z ust trzeciego oficera w szpitalu dwieście czterdzieści stopni. On jej nigdy potem nie powtarza, ale pamiętając o tym, płynie na południe, wraca w stronę Świnoujścia.